Hejka moi drodzy, witam Was w kolejnym, w sumie to w drugiej części filmiku Wylosuj swoje szczęście albo nie. Coś takiego, jakoś tak to nazwałam w poprzednim razie. Natomiast polega to na tym, że mam tutaj słoiczek. Mam tutaj szklankę w sumie z karteczkami i w tych karteczkach po prostu codziennie będą takie filmy, które będą się składały z paru dni. I codziennie na tym filmie będę losować jedną karteczkę z ilością stron, jaką mam przeczytać w danym dniu, rozdziałami, jakimi mam przeczytać, albo czas, jaki mam spędzić nad książką w danym dniu. I są tutaj też takie podpuchy, ale to już nie będę Wam więcej zdradzać. To jest część druga, także jak nie widzieliście, to zapraszam do poprzedniej jeszcze. I co? I myślę, że zaczynamy. To jest pierwsze losowanie w tym filmie. Będziemy czytać Twoją winę i myślę, że tylko to, ale zobaczymy, jak to będzie i zobaczymy, na ile dni jeszcze, ile dni potrwa ten film. Natomiast tak, uwaga, pierwsze losowanie. Jak zwykle nie patrzę i robię to bez cięcia, żebyście widzieli, że nie oszukuję. Dobra, mam karteczkę niebieską. Mam nadzieję, że w ogóle będziecie to widzieć, bo ja jestem zawsze podekscytowana, jak nagrywam te filmy. 90 stron. Okej, dobra, to jestem w stanie zrobić, bo teraz idę jeszcze do Empiku odebrać moją paczkę z książkami, ale to niedługo pewnie wleci na kanał Book Haul, także nie będę wam nic więcej zdradzać. 90 stron. Dobra, to jestem mega w stanie zrobić, to dziękuję mojej szklaneczce, że mi to wylosowała. I co? I daję sobie tą karteczkę obok zakładki do książki, żeby o niej pamiętać i dzisiaj 90 stron czytam. Tutaj sobie wrzuciłam karteczkę. I ja jestem bardzo zadowolona i zapraszam do oglądania tego filmu. To był taki wstęp, krótki, szybki. Widzimy się pewnie albo dzisiaj, po prostu powiem Wam, że skończyłam te 90 stron czy coś. I widzimy się jutro i przez parę następnych dni. Tak ciągnie. Witam Was, moi drodzy, w mokrych włosach. <laughs> Jest 22. A ja zawaliłam sprawę, bo w ogóle nie czytałam. Nagrałam book haul, pierwszą część book haulu, bo nie przyszły mi jeszcze wszystkie książki, ale już musiałam, po prostu musiałam, bo się bym udusiła, naprawdę. Nie przeczytałam jeszcze tych 90 stron i ja to zrobię dzisiaj, okej? Naprawdę. Jest 22. Ja zacznę czytać, zaraz sobie obliczę i zobaczę, ile to jest dokładnie 90 stron, bo więcej dzisiaj czytać nie będę. I po prostu zobaczę, do której strony mam dobić, żeby było 90 stron. Zacznę czytać w połowie, sobie jeszcze wysuszę włosy i później skończę już suchymi włosami i pójdę spać. To jest plan na teraz. Także widzę się z Wami zaraz i pokażę Wam, jak mi się uda to przeczytać i no, wszystko Wam pokażę, powiem. Jestem na stronie 163 i muszę dobić do 253, żeby mieć 90 stron. Ja zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, bo to...
Coś jest tutaj nie tak. Ja nie wiem, czy ja dam radę, ale będę się bardzo starać. Dosłownie to jest tyle, jakby ja dam radę, okej? Ja w siebie wierzę. O, akurat rozdział zacznę. Witam Was, moi drodzy, w dniu drugim tego filmiku i jak mogliście widzieć wczoraj po przebitkach ostatnich, udało mi się przeczytać. Przeczytałam równe 90 stron. Jestem na stronie 253, czyli równe 90 stron. No, udało mi się. Ja stwierdziłam, że ja po prostu nie odpuszczę i musiałam to dokończyć i bardzo się cieszę, że mi się udało. I dzisiaj przyszedł czas na kolejne losowanie. Więc mam tutaj swoją magiczną szklaneczkę. Zamieszamy i będziemy znowu losować. Zobaczymy, czy dzisiaj mi się poszczęści, czy raczej nie. Mam nadzieję, że to nie będzie liczba wyjęta z kosmosu, ale też, że nie będzie za mała. Tamta chyba też była niebieska, ale okej. Mamy tutaj... Mam nadzieję, że widzicie. Pamiętacie, jak mówiłam, że ma być to liczba niewyjęta z kosmosu? Jest. Chyba wprowadzimy taką zasadę, że... Dobra, wiem. Moi drodzy, jak dotarliście do tego momentu, mamy taką zasadę od teraz, że jeden raz na film mogę wymienić karteczkę. I to jest właśnie ten raz. Ja wiem, że ja po prostu nie przeczytam tych 250 stron dzisiaj, więc wymieniamy karteczkę. Wrzucę ją po tym, żebym jakimś cudem jej nie wylosowała po raz drugi. Wymieniamy karteczkę. Teraz zamieszam trochę głębiej. Uwaga. Dobra, mam. O nie, dobra, to tą złapałam, to ta będzie. Uwaga, uwaga. Mam nadzieję, że ją widzicie. <laughs> No dobra, to jest lepiej niż... Dobra, to już jest lepiej niż 250 stron. Dobra, ta zostaje ze mną. Okej. Wkładam ją sobie, chociaż w sumie wczoraj przeczytałam 90, więc 10 stron więcej to, moi drodzy, nie jest dużo. Czyli jestem na stronie 253, czyli dzisiaj kończę na 353. Mamy 100 stron, wkładam to sobie tutaj i widzimy się, jak już przeczytam te 100 stron, albo po prostu za jakiś czas. No więc, moi drodzy, jest 23. Udało mi się przeczytać 100 stron, tak jak wylosowała mi się karteczka. Przeczytałam 100 stron i w sumie 102 strony, bo dokończyłam idealnie rozdział i najchętniej bym jeszcze przeczytała, bo teraz się dzieją takie akcje, że wolałabym siedzieć przy książce niż spać. Ale jestem zmęczona, więc idę spać. Ale udało mi się i no, widzimy się jutro.
Witam Was, moi drodzy. Jest dzisiaj chyba trzeci dzień, jak to nagrywam. Jak coś, to tutaj nie wiem, czy dobrze powiedziałam. I dzisiaj znowu losujemy sobie ilość stron, natomiast chciałabym parę słów powiedzieć na początku. Jestem na stronie 357, tak jak wczoraj widzieliście, bo po prostu przeczytałam 100 tam dwie strony, żeby dokończyć rozdział. I jestem mega jakby dumna z siebie, że mi się to na razie tak bardzo udaje. I bardzo mi się podoba jak na razie. Szczerze powiedziawszy, jeżeli chodzi o film, to bardziej mi się podoba zdecydowanie pierwsza część, czyli Moja wina, a jeżeli chodzi o książki, to chyba teraz bardziej podoba mi się Twoja wina. Więc ogólnie nie spodziewałam się tego totalnie, ale jakoś tak bardziej mnie przyciągnęła Twoja wina niż Moja wina jako książka, bo jako film to Moja wina zdecydowanie. I co? I bawię się ogólnie mega fajnie. Już teraz wchodzimy w ten etap, że teraz już będzie ta smutniejsza część historii, czyli ta, w której po prostu zaczyna się wszystko walić, tak jak w filmie. Nie powiem nic więcej, no żeby wam nie zaspoilerować, ale po prostu wiem, jak się... Boli mnie to, że przez to, że po prostu oglądałam film, to wiem, jak to się skończy i po prostu bardzo nie chcę tego czytać do tego momentu, ale wiem, że no niedługo będę to kończyć, tak, za parę dni, więc tyle, co chcę powiedzieć. Druga sprawa, którą chciałabym powiedzieć, to to, że dzisiaj około 16:30 jadę do mojej przyjaciółki na noc, więc zabieram z sobą książkę, ale chciałabym spełnić to wyzwanie z karteczki jeszcze przed tym, jak do niej pojadę. Więc błagam, błagam cię, szklanko, wylosuj mi maksymalnie 20 stron i ja nie mogę więcej, naprawdę, bo ja nie zdążę, bo jest już chyba 15 czy coś, więc ja absolutnie nie zdążę. Więc po prostu błagam 10 stron, błagam. Co to jest? Kurczaczki. Błagam, błagam, błagam. O Jezus. Nie masz określonej godziny i tak dalej. Przeczytaj ile chcesz, ale czytaj. Okej, ja pamiętam, że ja miałam takie losy. Okej. Dobra, to jest idealne, moi drodzy. Mam nadzieję, że mi uwierzycie, bo tutaj tak słabo jest napisane, bo ja nie umiem pisać <laughs> ogólnie. Czekajcie. Dobra, no nie zobaczycie tego lepiej. Mam nadzieję, że mi uwierzycie na słowo i że coś przeczytaliście. Czyli nie mam nic określonego i mogę przeczytać, ile chcę, więc ja sobie wybieram, moi drodzy, czytam. Chociaż nie, wiecie co? Nie, nawet nie 10 stron. Przeczytam sobie, bo aktualnie jestem tutaj, że będę zaczynała kolejny rozdział. I ten rozdział ma Uwaga, stron. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czyli przeczytam 7 stron. Dzisiaj po prostu przeczytam jeden rozdział. Wrzucam karteczkę po prostu, żeby o niej nie zapomnieć, ale w sumie to chyba teraz usiądę i po prostu przeczytam ten rozdział, żeby mieć już z głowy i żeby coś przeczytać. Więc dzisiaj, jeżeli mogę sobie sama wybrać, będzie to jeden rozdział. Przychodzę do Was dosłownie parę minut później, skończyłam ten rozdział, wyciągam karteczkę, wkładam zakładkę i moje zdanie, które dźwięczało mi w głowie, czytając ten rozdział. On jeszcze nie wie. On jeszcze nie wie. Boli mnie to, no boli mnie to, Boże, boli mnie to, naprawdę. Ciekawa jestem, jak to się rozegra w książce, szczerze, no bo jednak film, a książka to ja już się jakby poznałam z tym, że to jest trochę co innego i inaczej to wygląda niż w filmie, a i w książce. Ciekawa jestem po prostu, jak tutaj się rozegrają wydarzenia i no. I w sumie zostało mi mniej niż połowa, tyle tylko mi zostało, więc jestem ciekawa po prostu, jak to pójdzie, a teraz idę się szykować i znowu widzimy się jutro. Witam Was oficjalnie w ostatnim dniu nagrywania, bo tak sobie wymyśliłam, że po prostu to będzie ostatni, więc mamy tutaj moją książeczkę. Nie ruszyłam, no bo to było wczoraj, a jak wróciłam od mojej przyjaciółki, to po prostu jeszcze nie czytałam, więc jest chyba 18:30, no i dopiero losujemy, ale jak w tym filmie bywa, jest to nocne czytanie, także <laughs> chyba tak zostanie. Mamy tutaj moją szklankę, jak zawsze. I co? I bez przedłużenia już będziemy losować. Mam nadzieję, że trafi się coś fajnego. A właśnie, jeszcze wam nie powiedziałam. Dzisiaj jest Narodowy Dzień Miłośników Książek, więc czytania na pewno nie możemy odpuścić. Więc w ten jakże piękny dzień wylosujmy sobie karteczkę tą. Zobaczymy, co tam będzie. Okej, tą już wylosowałam na tym filmie, więc myślę, że możemy ją wymienić, żeby po prostu nie było nudno. Myślę, że ta zasada, którą wprowadziłam właśnie teraz, też jest fair i że ona jest dobrym pomysłem, więc po prostu odkładam ją na bok, żeby jej nie wylosować drugi raz i po prostu losujemy jeszcze raz, żeby nie było nudy i żeby było jakieś wyzwanie, bo jak będę czytała ile chcę, to wiecie. Dobra, mamy tą.
110 stron. Mam wrażenie ogólnie, że cały czas zaczynamy iść do góry. Najpierw było 90, później 100 i <laughs> później 110. Więc, moi drodzy, okej, no ja się na to piszę, w sensie 110 stron, serio, mega dobrze. <clears throat> Jestem na stronie 363. Zaczynam aktualnie 37 rozdział, więc zaraz sobie tutaj obliczę, ile to jest 110 stron i do Was przyjdę. A więc, moi drodzy, jestem, obliczyłam, wyszło na to, że kończę na stronie, uwaga, uwaga, 473. No jest to trochę, ale myślę, że dam radę. No tutaj sobie włożyłam karteczkę, żeby nie zapomnieć, na której stronie mam skończyć. I co? Do zobaczenia w następnym update'cie, jak już przeczytam 110 stron. Witam się, moi drodzy, z Wami. Przeczytałam 110 stron i jest godzina aktualnie 12:40, coś takiego w nocy. I zostało mi tyle do końca i myślę, że jutro to skończę, ale zobaczymy. Uff. Ostatnie słowo ode mnie, bo nie mogę się powstrzymać, żeby komuś tego nie powiedzieć. Aktualnie jestem strasznie rozdarta pomiędzy sytuacją między Nicolasem a Noah, czyli głównymi bohaterami, bo niby jest tutaj dużo takich, wiecie, rzeczy, których sobie nie mówią i jest to strasznie frustrujące dla mnie, po prostu jak to czytam, że dlaczego on jakby o tym nie powiedział? Przecież, no kurde, to byłoby wszystko lepsze, gdyby on jej o tym powiedział. Po prostu uważam, że połowy tych problemów by nie było, gdyby on po prostu był z nią szczery i zawsze jej mówił o tym, co się dzieje i w ogóle. A tak to kumuluje się tutaj tyle problemów, które właśnie wychodzą z takich sytuacji, że niby sobie ufają, ale jednak nie mówią sobie wszystkiego. I po prostu jestem ciekawa, jak to się skończy, bo w filmie już dawno było wszystko zburzone, a tutaj tak się burzy i podbudowuje. I tak cały czas. I jestem strasznie ciekawa, co tutaj się w sensie jak to się skończy, bo myślałam, że wiem, jak to się skończy, bo film się skończył tak, a nie inaczej, więc myślę, że książka skończy się tak samo, ale jestem ciekawa, kiedy po prostu dojdzie do tych sytuacji, że ona tak będzie musiała się skończyć. Nie wiem, czy mnie rozumiecie, jest strasznie późno, jest prawie pierwsza w nocy. Jest to ostatni update w tym filmiku. Tak, i udało mi się przeczytać więcej niż 110 stron, moi drodzy, bo stwierdziłam, że znowu dokończę sobie rozdział, więc to było, że ze 116 stron. Coś takiego, myślę, że 116, maksymalnie 120, coś takiego, no nie wiem dokładnie, już nie chcę mi się tego liczyć, słuchajcie, przepraszam Was, jest po prostu późno.
Ale tak, na tym, moi drodzy, kończymy ten film. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał. Mam strasznie nisko telefon. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał, bo mi się podobał mega i na pewno będzie więcej części, bo strasznie mnie to motywuje i teraz tak naprawdę przez te 3 dni, 3 albo 4 przeczytałam więcej, niż przeczytałabym normalnie, więc to jest mega motywacja dla mnie i mam nadzieję, że Wam się podobają takie materiały. Dziękuję Wam za oglądanie. Pa, pa!